XRP na interwale jednomiesięcznym mamy też bardzo ważną akcję, czyli wyszliśmy z ważnej strefy i podążamy, i rynek podąża dalej do dołu. Strefa to jest bardzo ważne miejsce, ponieważ ono określa tak zwane płynności, czyli tak naprawdę gdzie jest bardzo dużo pieniędzy i w którą stronę rynek potem będzie podążał po te pieniądze. Więc dlatego strefy są ważne. Na interwale tygodniowym również wyjechaliśmy już z tej strefy różowej, o której mówiłem, wyjechaliśmy również ze strefy żółtej. To oznacza, że rynek ma cały czas podąża w dół. Co więcej, MACD nam to potwierdza, bo jeśli sobie spojrzymy na MACD, no to ono jest spadkowe. To oczywiście na mniejszym interwale zaraz będą korekty, które mówię. Targetem, o którym ja w tej chwili spodziewam się, że osiągniemy i to nagrywam już od tego czasu, czyli od czerwca, to jest target 1,30. Już raz tu uderzyliśmy tą igłą, ale był szybki powrót. Ja spodziewam się, że rynek tu będzie podążał i domkniemy tą czerwoną igłę. Największe moje pytanie jest takie, czy ta strefa, bo to jest również strefa, czyli ważne miejsce na wykresie, czy ona wytrzyma, bo jeżeli ta strefa nie wytrzyma, czyli ta cena 1,30, no to wtedy zobaczymy aż taki zjazd, czyli tak naprawdę do podstaw XRP. Na razie tak daleko jeszcze nie chcę robić predykcji. 1,30, czyli tu spodziewam się, to jest mój target shortów na XRP i w tej strefie będę się przyglądał. XRP na interwale dziennym. Tutaj mamy również wyznaczone strefy, jedną, drugą. No i w tej chwili rynek tak naprawdę pracuje nam tutaj w konsolidacji. Jednak ja spodziewam się, że tu będziemy kontynuowali dalej shorty do wspomnianego targetu. Wskaźniki struktury pieniądza, tak jak MACD, OBV, mówią nam, że pieniądze płyną do dołu, czyli ja spodziewam się tych spadków. Na interwale 4H, czyli to są już lokalne zagrania tak naprawdę, również wyrysowałem jedną strefę i drugą strefę i tak naprawdę tutaj od różowej do różowej strefy poruszamy się. Spodziewam się, że uderzymy tu i zobaczę, czy będę chciał otworzyć long, ale muszę mieć przesłanki, czyli struktura pieniądza lokalna musi mi powiedzieć, że będę handlował do góry. Więc tutaj będę czekał na odpowiednie sygnały od rynku, czy otworzyć tą pozycję long. To będzie oczywiście handel w korekcie, bo główny impuls, tak jak powiedziałem, dla mnie jest w dół. Więc tak patrzę na XRP. Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi zagraniami, to dołącz do mojego kanału Discord, tam publikuję systematycznie, co zagrywam.